Siemano. Temat, który chcieliśmy poruszyć dzisiaj, to jest kwestia węglowodanów. Jest to bardzo atrakcyjny temat z tego powodu, że dzisiaj bardzo modne są diety wysokotłuszczowe z minimalną ilością węglowodanów. Pierwsza kwestia, którą chciałbym Wam przypomnieć, pamiętajcie, że mówimy o odżywianiu w sportach walki. W sportach walki jest to wysiłek nie zawsze, ale głównie o charakterze beztlenowym, kiedy nasz organizm jednak te węglowodany bardzo chętnie wykorzystuje. Oczywiście pod jednym warunkiem, że ma do nich dostęp, czyli nie chodzi tylko o spożywanie ich, a również o glikogen mięśniowy, który magazynujemy. Tak naprawdę ilość węglowodanów, jakie powinniśmy jeść, to nie jest takie magi- jedna magiczna prawda. Tutaj chodzi o to, czy na przykład trenujemy raz dziennie, czy dwa razy dziennie. Wiadomo, że jeżeli ktoś ma, przygotowuje się do walki, trenuje dwa razy dziennie, tych węglowodanów w diecie może być troszkę więcej, a w przypadku jednego treningu, na przykład wieczorem, w tym momencie nasze żywienie wygląda zupełnie inaczej. Jednak prawdą jest to, że węglowodany są nam niezbędne. Jest na to bardzo dużo badań naukowych, które pokazują, że węglowodany zwiększają naszą wytrzymałość, szczególnie te badania były głównie robione fakt, że na kolarzach, ale ich wytrzymałość i moc była znacznie większa, kiedy poziom glikogenu był uzupełniony. Kolejna kwestia, spożywanie węglowodanów również bardzo dobrze działa na obniżenie chociażby kortyzolu, czyli również ten stres okołotreningowy, jeżeli spożywamy okołotreningowo węglowodany, też będzie w znacznym stopniu obniżony.
Pamiętajmy też o tym, że jeżeli mówimy o glikogenie mięśniowym, tak jak już poruszyliśmy w tematyce jednego filmiku, odbudowywuje się on w jakiejś perspektywie czasu. Więc tak naprawdę w momencie takim, gdy trenujemy o porze X, to ten posiłek na dwie godziny przed treningiem, czy trzy, czyli taki klasyczny posiłek przedtreningowym, w ogóle nie będzie miał żadnego wpływu praktycznie na uzupełnianie tego glikogenu mięśniowego. O ten jakby rezerwuar energii musimy zadbać już wcześniej, czyli w tej perspektywie powiedzmy czterech ośmiu godzin, w momencie takim, gdy uzupełniamy go na bieżąco, a nie nastąpiło jakby całkowite jego wyczerpanie. Ten posiłek przedtreningowy zawierający węglowodany będzie w znacznym stopniu jakby podnosił poziom glukozy we krwi, która oczywiście też może stanowić źródło energii podczas właśnie wysiłku beztlenowego, jakim jest jakby trening w sportach walki. Jeżeli jakby jeszcze możemy pomówić sobie o jakby rodzajach tych węglowodanów i jakby z jakich korzystać, a jakich nie, to takim najogólniejszym jakby zaleceniem dla Was, które rzeczywiście przydałoby się zrobić dla każdego, to byłoby ograniczenie z diety pszenicy, czyli tego bardzo popularnego zboża występującego w menu każdego z nas.
Jeżeli chodzi o węglowodany, też bardzo dużo osób porusza kwestię wrażliwości insulinowej, że nie poleca spożywać dzisiaj dużej ilości węglowodanów, bo wiele osób ma z tym problemy. Jednak pamiętajcie, że większość badań, jeżeli chodzi o wrażliwość insulinową, było robione na ludziach nietrenujących. I u ludzi nietrenujących te węglowodany faktycznie praktycznie są niepotrzebne i tam warto je ograniczać Czym mniej, tym lepiej, nawet bym powiedział. Jeżeli chodzi o ludzi trenujących, sam trening bardzo mocno poprawia wrażliwość insulinową, szczególnie po zakończonym wysiłku. Wtedy uaktywnia się enzym, który nazywa się G L U T cztery, który jest odpowiedzialny za magazynowanie glikogenu, dlatego ludzie trenujący dobrze reagują na węglowodany. Oczywiście nie wszyscy, każdy jest inny. Wtedy polecałbym również dodać suplementację na przykład R kwasu alfa-liponowego. Ten kwas nie tylko jest bardzo mocnym, tutaj suplement nie tylko bardzo mocnym antyoksydantem, ale również poprawia bardzo dobrze wrażliwość insulinową i spożywany dwa razy dziennie może pomóc nam na zwiększenie glikogenu mięśniowego.
Czyli reasumując, węglowodany dla osób aktywnych fizycznie jak najbardziej na tak, e, czyli generalnie dla Was, bo kierowane są te filmiki dla jakby osób zainteresowanych tematyką sportów walki, za węglowodanami jesteśmy na tak, w szczególności jakby w okolicach treningu, kiedy jakby te węglowodany będą jakby powodowały dużo lepszą regenerację niż gdyby ich tam nie było.
Jednak odsyłam Was do filmiku o tłuszczach, gdzie powiedzieliśmy, że tłuszcze powinny stanowić minimum te trzydzieści procent, czyli jak widzicie, nie mówimy, że węglowodany są najważniejsze, po prostu one muszą być. Ale oczywiście tłuszczy w diecie może być więcej, bo dla naszego anabolizmu są one ważniejsze.
To już wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że temat był dla Was interesujący i zapraszamy do zadawania dalszych pytań w komentarzach na forum i na Facebooku. Cześć!
Na razie.